Co robi cały YouTube, czyli... Uwaga, jesteście gotowi? O nie, to scena. Czyli przesłuchać piosenkę ekipy!
Dzisiaj
Wiadomo, nie da się, nie można być youtuberem i nie reagować na ekipę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dobra, super niemiecki, dzięki, dzięki. Danke, danke, ich heiße Kacpa. Äh, hallo meine Subskriptionen. Äh, heute wir, äh, wir hören äh, ekipa Chill.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil.
Ta piosenka... Co z tą jakością? Słaba jakość. Co wy pi- piszecie? Jest excellent connection. Ja mam tak napisane, że jest excellent connection. Halo.
Otwórz wino, niech
Weźcie się, wyluzujcie na parę chwil.
zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym.
W ogóle śmiesznie, bo mi się to kojarzy ten, ten Zanzibar z hotelem... Pa- jest git? Dobra, jest git. Mi się to kojarzy z tym, z hotelem Paradise. Bo oni tam siedzą na tej plaży.
Dziś tylko chill, chill.
W życiu robię tak wiele, ciągle myślę co dalej. Dziś pogoda jak w L A, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił. Dzwonię do moich
cztery dwa zero!
ziomali, wpadajcie do mnie na balet.
To by pasowało, wpadajcie do mnie na Bali. A ten balet.
Zapalił, dzwonię do moich ziomali, wpadajcie do mnie na balet. Niech wolno minie ten dzień, niech długa będzie ta noc.
W ogóle trąba nie brzmi jak trąba na tych piosenkach. Na żadnej piosence trąba nie brzmi jak trąba. To jest, to jest największy minus tego. I też, nie, tak się... W ogóle trąba ma taki, wiecie, jak ja bym był gościem z zagranicy, patrzę, ziomek taki wydzierany, bym myślał, że rapuje tak sztywno, po niemiecku by wlatywał, <laughs> albo coś. A, a trąba tak właśnie śpiewa na naj... taki ma naj, naj, najsłodszy głos. Taki, wiecie o co chodzi. Taki najbardziej, najbardziej taki biberowy.
Szkoda mi czasu na sen, o nie, nie. Zanim nadejdzie jesień i wszystko pokryje mrok. Lato jest dla mnie jak tlen, ja wiem, wiem. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność w te dni.
Ucho mnie swędzi.
Poczuć wolność w te dni. Zróbmy na chwilę slow-mo, bo chciałem poczuć wolność we krwi. Poczuć wolność we krwi.
Wyluzujmy się na parę chwil.
Dobra, bo już słyszę to e, właśnie jeszcze na TikToku gdzieś jak Julka słuchała, to słyszałem. Póki co, jak za pierwszym razem to słuchałem, to w ogóle mi się nie podobało, jakoś uważałem, że to jest najgorsza piosenka. Dalej myślę, że to jest naj, najgorsza piosenka z tych, co wyszły, ale refren, refren z każdym razem wchodzi coraz bardziej w ucho, więc Krzychu chyba najlepszą robotę tu zrobił. Ta zwrotka trąby mi się tu nie podoba.
Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad
I ta Marcysia tam fajnie się na adlibach yy, wgrała. A właśnie najlepsza jest? Dla mnie jest najgorsza.
głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Zazwyczaj latam furką, lecz dzisiaj nie wsiadam za kółko. Pogoda piękna niczym w Acapulco. Nieważne jaki plan na jutro, liczy się dziś. Nie myślę długo nad miejscówką, poważne z kim. Mogę się dzisiaj bawić, nie mogę się dziś nudzić. Mogę się dzisiaj napić, mogę się nawet zgubić.
Now make it rain on.
A mi mniej niż trzy. dziesięć złotych.
Pozdro, Ami.
Hej, pozdrowisz?
Dziękuję, dziękuję.
Może po tym ten dzień stanie się trochę lepszy, uśmiechnięta buźka.
Trzymaj się, Ami. Miłego dnia. W ogóle masz śmieszny nick, jak kot Julki z Wrocławia.
Ja kocham moich ludzi, wiem, że oni kochają mnie. Nieważne czy nocy, czy dnie, nieważne czy dobrze, czy źle. Oni tu są, byli, będą. Ekipa trzyma tempo. Mała, wyrzuć niepewność i pokaż, że jesteś ze mną wciąż.
Elo, Miłek, dzięki.
Lubię, kiedy jesteś obok, proszę uwierz mi na słowo, choć w tę
Dzięki, Klejk, za piątkę.
jedną noc. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.
Lecę w górę jak dron, odpocząć od stresu i to gdzieś daleko stąd. Bo żyję w ciągłym biegu, chyba czasami mam dość, więc wrzucę ostatni film i wrzucę ostatni post. Po to by teraz mieć chill, chill, chill. Przez parę chwil, chwil, chwil. Życie jak film, film, film. Kiedy brakuje mi sił, może mam farta. To moja szczęśliwa karta, gdy nad głowami jest palma. Mini Mike to nasz barman, ze mną jest moja armia.
Minimak to nasz barman. <laughs> Taki z dupy ten jest wers, ale śmieszny. O Jezu. Eee. Nie, no.
Kurde, no.
A wokół tyle wrażeń, zapach Holandii czuć na Zanzibarze.
Już zniknął, mam nadzieję.
Spójrz tylko na tę plażę, a potem popatrz na niebo i nie rezygnuj z marzeń. Teraz rozumiesz dlaczego.
Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko
Aj, no i w sumie i Mini Mike tutaj podaje kokosy i ananasy, nie? Wcześniej też podawał, już wiem, o co chodzi.
chill, chill, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami
Ale wujek Łuki jaki jest szczęśliwy w tym klipie. Wujek Łuki jest tutaj najszczęśliwszy w całym klipie, jak obserwuję. Bez kitu.
unosi się dym. Dziś tylko chill, chill.
Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Dzisiaj tylko chill,
O, i to fajne. I w końcu tutaj też, nie wiem, czy mi się wydaje, czy, czy dobrze, czy się nie skupiłem, ale cały teledysk jest chyba w slow motion. I mi się to aż za dużo tych slow motion, a tutaj fajnie, że w końcu coś innego się dzieje, tylko szkoda, że na końcu teledysku.
bo dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć. Dzisiaj tylko chill, nie chce mi się nic. Mam ochotę
To było fajne, jak sobie tak...
bawić się i pić. Tylko bawić się i pić. Dzisiaj tylko chill, tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć.
A tu też chyba te, nie? To pamiętam, w dokumencie oglądałem i była ta scena akurat. cztery dwa zero było palone, zanzibarskie. Zapach Holandii na Zanzibarze. Jak to śpie... To kto to śpiewał? W czyjej to wersji ten? W, w, w czyjej to zwrotce było? Holandii zapach na Zanzibarze? Friza chyba.
Dwa razy nie będziemy żyć. Dwa razy nie będziemy żyć.
Friz. Trąba to, to że w, jest w Kali i musi zapalić. <laughs> No śmiesznie, ciekawy jestem, co tam dalej w tych piosenkach się okaże. Jak chłopaki coraz tam odważniej wylatują. Ciekawe, czy, czy, czy ekipa dojdzie do takiego poziomu, że będą robić na przykład livestream dwadzieścia cztery na siedem ze swojego życia. To by było grube. <laughs> To by było grube i tak i bez żadnych hamulców, po prostu życie dwadzieścia cztery na siedem na livestreamie. Ekipa. Tyry, tyry, tyry. Czekajcie, gdzie to było? Kali zapali.
Wyluzujmy się, zanim na dead. Niech wolno mi, więc chętnie bym coś zrobił jeszcze co dalej. Dziś pogoda jak w L A, więc proszę drinka mi nalej. Dziś pogoda jak w Cali, więc chętnie bym coś zapalił.
A je! cztery dwa zero, pamiętajcie. <laughs>